Cześć kochani, Iwona Was wita <laughs> już w tym fajnym takim wiosennym okresie. Słuchajcie, no oczywiście jak zwykle pierwsze co, podziękowania. Słuchajcie, mega, mega Wam dziękuję. Po prostu jestem przeszczęśliwa, naprawdę, no sprawiacie mi taką frajdę oglądając mój kanał, oglądając moje filmy, e, komentarze, chociaż miałam chyba ze dwa komentarze kliny, <laughs> o tym kiedyś zrobię e, odcinek. Słuchajcie, jeszcze raz dziękuję, dziękuję i jeszcze raz Wam mocno dziękuję. Oczywiście olbrzymie serducha, na czerwono się ubrałam, żeby tak jeszcze bardziej, że tak powiem, ta miłość, żeby tam w Waszą stronę, w Waszym kierunku szła. Słuchajcie, fajnie, bardzo się cieszę, że oglądacie te moje filmy. No mam nadzieję, że po prostu będzie coraz fajniej, że będą te, te odcinki. No staram się, cały czas myślę, wiecie, co tam jeszcze. Mam dużo różnych pomysłów. Oczywiście będą się te, te filmy pojawiały w jakimś tam, wiem, że nie zawsze to jest cyklicznie, w sensie tak, wiecie, chciałabym na przykład to ustabilizować, żeby to było raz w tygodniu, ale słuchajcie, w moim przypadku jest taka, ja mam pracę, że tak powiem, która jest zmienna czasowo. O, może tak i po prostu no nie zawsze tak jest, że powiedzmy jak ustawię czwartek, może się okazać, że już ten czwartek, no na przykład, na przykład jestem w pracy, czy powiedzmy no w soboty, niedzielę też czasami jestem w pracy, jestem na przykład dwa dni w pracy czy coś takiego, więc po prostu nie jestem w stanie jakby tutaj na razie znaleźć jakiegoś tego złotego środka. No w każdym razie chciałabym, żeby chociaż minimum jeden na tydzień ten film się ukazywał, także no póki pracuję, <laughs> a wiecie jak to jest, no trzeba, trzeba pracować, no więc sami wiecie jak to jest, <laughs> póki co, póki jeszcze mi się chce pracować. I od razu może odpowiem na jedno z pytań, właściwie kilka osób mi się w ogóle pytało, czy e, uprawa roślin, czyli to, co jest związane z roślinami, czy to jest moja, e, moja jakby, e, z, czy to jest mój kierunek zawodowy. Nie jest mój kierunek zawodowy, to jest moja pasja. Aczkolwiek żałuję, bo powiem szczerze, że tak sobie pomyślałam, że pomyliłam się jednak. Jeżeli chodzi o kierunek, o pracę, to pomyliłam się, bo gdybym po prostu naprawdę chyba poszła w tą stronę, no to na pewno bym się zajęła hydroponiką, na pewno bym się zajęła uprawami roślin w kosmosie. Uważam, że to po prostu no, coś niesamowitego i na pewno w tą stronę bym poszła. Nie wiem, czy byłabym w tym dobra, <laughs> ale na pewno, na pewno zrobiłam błąd. No, ale wiecie, całe szczęście, że odnalazłam się w tej swojej pasji, która mnie po prostu uszczęśliwia, raduje mnie, która daje mi naprawdę mega power, a już nie mówiąc o tym, że jak po prostu, słuchajcie, no te filmy, no to jest taka frajda dla mnie, że chyba większa niż dla Was. <laughs> Oczywiście żartuję, mam nadzieję, że też macie przyjemność i że możecie też korzystać z tej mojej wiedzy. Słuchajcie, kochani, więc tak, podziękowania serducha jeszcze raz.
I teraz co? No, żeby nie być gołosłowną, bo obiecałam, że oczywiście w tym filmie poprzednim, który był o tych tam subskrybentach, który okazał się pierwszy, jakby taki właściwie o mnie samej, no, że tutaj po prostu będą te komentarze i że po prostu są trzy rośliny, które czekają na Was, żeby po prostu komuś te rośliny podarować ode mnie. I teraz tak, no dobra, no to słuchajcie, dobra, ustawię może inaczej ten aparat, żeby nie było, że <laughs> tutaj oszukuję. Muszę niestety założyć sobie okulary. Wiecie, starsza pani, nie ten PESEL. Dobra, słuchajcie, jest tego nie było strasznie dużo i tak jak mówiłam, no nie będę patrzeć. O, proszę bardzo. Tutaj nie wiem, czy będzie widać. Tak, to jest pierwsza osoba. Odkładam karteczkę na bok. Dobra, lecimy dalej. Następna osoba, tak. I jeszcze jedna osoba. O matko kochana. O, matko. Proszę bardzo. O. Ja oczywiście skontaktuję się z tymi osobami, tak jak miałam w tych komentarzach. Poproszę, poproszę po prostu o to, żebyśmy, no jakoś mam nadzieję, że się tam dogadamy, w sensie jak mam te rośliny Wam przekazać. Powiem szczerze, nawet y, mogłam to chyba zrobić wcześniej, ale wiecie, te temperatury nocne były takie, że no te rośliny by nie, nie po prostu nie przeżyły, jeżeli ktoś mieszka, no na pewno gdzieś tam mieszka dalej niż ja, więc one po prostu nie przeżyłyby transportu, nie mam tych hatchbacków i tak dalej. Więc po prostu no, te rośliny teraz jakby, jakby zaczyna się ten fajny okres czasu, więc myślę, że bez żadnego problemu te roślinki Wam zapakuję i <clears throat> mam nadzieję, że całe szczęśliwe i zdrowe do Was dotrą. Słuchajcie, i teraz tak, następna sprawa. Mówiłam, to znaczy tam było napisane na, na tej miniaturze, że moja największa wtopa. <laughs> Znaczy teraz się śmieję, wtedy nie było mi do śmiechu, wierzcie mi. Słuchajcie, co sprawiło mi największą, jakby największy kłopot i z czym jakby, jeżeli chodzi o tą, te sprawy roślinne, i z czym miałam największe jakby rozczarowania, e, najwięcej zmartwień, no to może za duże określenie, ale wiecie, no po prostu no nie było fajnie. Hydroponika. Słuchajcie, jeżeli chodzi o hydroponikę, gdybym miała wypełnić, gdybym miała Wam powiedzieć, jakie popełniłam błędy, łatwiej będzie powiedzieć, jakiego błędu nie popełniłam. Żadnego. Po prostu popełniłam wszystkie możliwe błędy, jeżeli chodzi o hydroponikę. Wszystkie, wszystkie. Słuchajcie, od odpowiedniej wody, od odpowiedniego pH wody, od odpowiednich odżywek, od odpowiedniego tego stężenia odżywek w wodzie, poprzez niesprawdzanie pH wody po, powiedzmy po tygodniu, o przenoszeniu roślin. No oczywiście to były, to były takie, wiecie, metody prób i błędów, bo zaczynałam, to ja zaczynałam prosto od, od zielistek, no bo po prostu miałam ich więcej, dwa, że po prostu mówię, dobra, w razie czego nie będzie mi szkoda. Anturia, anturia, o dziwo, słuchajcie, anturia i, i zielistki to były jedyne rośliny, które po prostu przetrwały to wszystko, przetrwały, to po prostu nie wiem jakim cudem, bo albo siedziały w kwasie, po prostu rosły w kwasie, albo rosły w pH, nie wiem, siedem i pół chyba tam nawet wody było, to jakieś dramaty. Odżywki nie takie, ustawienie proporcji odżywiania roślin nie takie, temperatury, matko kochana, jedna to mi się po prostu ugotowała <laughs> roślina, słuchajcie. Czy to mnie nie zniechęciło? Oczywiście ja, jeżeli chodzi o hydroponikę, zaczęłam około pięciu lat temu, sześciu mniej więcej. No oczywiście wiecie, glony, przezroczyste szkła, no dlatego mówię, wszystko, wszystko zrobiłam źle. No potem oczywiście zaczęłam jakby temat głębiej, jakby, znaczy był taki moment, że się zniechęciłam, no potem mówię, dobra, no to ponieważ jeszcze te <laughs> anturia i te zielistki o dziwo rosły, mówię, dobra, no to, to zaraz, no nie garnki święci lepią, nie, słuchajcie, no zaczęłam grzebać. Grzebać, mocno grzebać i powiem Wam, że właściwie jeżeli chodzi o dostępność informacji na, na ten temat, no może teraz jest chyba trochę więcej, ale naprawdę te cztery lata temu, kiedy właściwie, bo hydroponika też tak mniej więcej zaczęła się około czterech lat temu, to właśnie to było takie szczątkowe i teraz wiem, że te informacje, które były przekazywane, to były no, informacje powiedzmy nie do końca takie, no nie do końca tak, jakby się chciało. To znaczy te rośliny żyły do pewnego momentu, potem zaczęły się różne dziwne rzeczy dziać. Najczęściej podgniwały, e, usychały, <laughs> umierały. No w każdym razie wiecie, no generalnie e, kończyło, kończyło się to z reguły jakąś tam śmiercią. Tam były i monstery, i filodendrony, e, maranty, no, no dużo tego różnych, różnych było i oczywiście no później jakby powoli, ale potem wróciłam do tej hydroponiki i mówię, no, no trzeba jednak spróbować. No powoli, powoli, oczywiście te powoli, te niektóre błędy były wyeliminowane, niektóre jakby gdzieś tam znalazłam jakieś tam informacje, a niektóre po prostu wynikały z moich własnych obserwacji. Dlatego mówiłam, że jeżeli, no, nie wiem, zainteresowałaby Was ta hydroponika, chcielibyście wiedzieć, jak to jest z tą hydroponiką, zresztą nie ukrywam, że powoli zaczynam wracać do tej hydroponiki. E, właśnie robię eksperyment na Cambrii. <laughs> Kiepsko idzie. <laughs> Bo po prostu chciałam spróbować na przykład jakby sobie Cambrie dawały radę w hydroponice. No ale mówię, na razie zaczęłam z jedną. E, mniej więcej już wiem, na czym na przykład polegał błąd przy przenoszeniu, ale to wiecie, no po prostu mam trochę ich, więc tam po prostu trochę ich tam poświęcę. No biedne, biedne pewnie. No ale słuchajcie, no siła wyższa, tak, gdzie, wiecie jak to jest, no, po prostu czasami jakaś jednostka musi się poświęcić dla dobra ogółu. Także no, będę dalej z tą hydroponiką tam sobie po swojemu, że tak powiem, powoli się przystosować. Ja, to nie będzie tak, że ja wszystkie rośliny będę przenosiła do hydroponiki, bo nie. Natomiast faktycznie rośliny, które są tam w hydroponice, one faktycznie mi podnoszą wilgotność powietrza i tak dalej. Także mówię, generalnie największa wtopa, największe rozczarowanie to właśnie to. Eee, jakiś tam następny jeszcze odcinek nakręcę i tam Wam opowiem o na przykład takich moich naj... znaczy o roślinach, które straciłam i których jest mi bardzo szkoda i straciłam w mega beznadziejny sposób. Po prostu mega beznadziejny sposób. Ale to sobie zostawmy już powiedzmy na jakiś tam następny odcinek. I teraz tak, słuchajcie kochani, no, poprzedni odcinek jakby z tej linii tych filmów, no to było właśnie o tych niespodziankach roślinnych, ale teraz słuchajcie, no żeby tak nie było, że tam raz i nie, to sobie tak pomyślałam, że teraz może dla odmiany zrobię taką roślinną zagadkę. Słuchajcie, przepraszam, kawałek filmu będzie w pionie, bo to w ogóle był film, który sobie tak, tak po prostu dla siebie nagrałam w tamtym roku. <clears throat> To jest film chyba z, nie chcę Was zaraz, albo to był mniej więcej, to był chyba sierpień dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. I to będzie króciutki film, tam chyba trwa nagranie około minuty. I teraz słuchajcie, dla osoby, która pierwsza odpowie na pytanie, co to jest za roślina, <clears throat> od razu Wam powiem, to jest roślina, która nie jest rośliną ogrodową, to jest uprawa domowa, czyli osoba, która odgadnie, co to jest za roślina, to od, też jakby ode mnie w prezencie dostanie albo jakąś roślinę, chyba że ewentualnie ta roślina jej się spodoba i będzie chciała, powiedzmy, sadzonkę tej rośliny. Bo ja po prostu akurat tą roślinę będę dosłownie za tam dwa tygodnie przesadzać, więc po prostu, a ona, ona już jest taka trochę w miarę rozrośnięta, więc spokojnie będę mogła, że tak powiem, część tej rośliny przekazać osobie, ewentualnie jakaś inna roślina, e, tak jak mówię, do dogadania się i tak dalej. Słuchajcie, e, więc tak, jeżeli chodzi e, o ten film, będzie króciutki, bo nie chcę Wam zabierać czasu. Oczywiście jeszcze raz dziękuję Wam za spędzony wspólnie czas, dziękuję Wam za te wszystkie godziny, za te wszystkie minuty, które poświęciliście mnie i mojemu i temu kanałowi, który, który stworzyłam, tworzę i który mi sprawia olbrzymią radość dzięki Wam. No bo wiecie, no ja sobie mogę nagrywać, no tylko no, no i sobie mogę nagrywać, <laughs> tylko jeszcze kwestia, żeby ktoś tam jeszcze te filmy obejrzał i żeby zdobył jakąś taką fajną wiedzę, żeby to nie było takie, wiecie, no, no takie właśnie nie wiadomo co. Także jeszcze raz Wam dziękuję. Życzę Wam, słuchajcie, ponieważ idzie wiosna, więc życzę Wam coraz fajniejszych, słonecznych dni. Oczywiście pozdrawiam Waszych roślinnych podopiecznych. Pozdrawiam Was również serdecznie i słuchajcie, no co, no to do następnego. Miłego dnia, pa!
A teraz mam dla Was niespodziankę. To jest roślina, która no, kwitnie generalnie od lipca do końca października. Powiem szczerze, miałam ją cztery lata, zanim w ogóle się zorientowałam, co to jest za roślina. Występuje w kolorze białym, różowym, lawendowym. Niestety próbowałam zdobyć inne kolory, ale były... No właściwie jest bardzo trudno, nie wiem dlaczego. Roślina jest piękna, pięknie kwitnie, bardzo prosta w uprawie.